Prawicowego publicystę, pana Stanisława Michalkiewicza. Przywitajmy go brawami.
Dziękuję bardzo za to gorące przywitanie. Proszę Państwa, konferencja ta odbywa się w związku z wyborami do Parlamentu Europejskiego. Parlament Europejski jest jednym z organów Unii Europejskiej, a Unia Europejska z kolei jest eksperymentem prowadzonym jednocześnie w trzech płaszczyznach. Pierwsza płaszczyzna to jest płaszczyzna gospodarcza. Na bardzo dobry pomysł, jakim było stworzenie w Europie wspólnego rynku, jednolitego obszaru celnego, który rzeczywiście pomysł ten przyniósł bardzo dobre rezultaty ekonomiczne, nałożony został kolejny eksperyment w postaci politycznego projektu Europejskiego Imperium, którego politycznym kierownikiem są Niemcy. No i ten, to nałożenie na eksperyment ekonomiczny tego eksperymentu politycznego w postaci Unii Europejskiej sprawiło, iż pozytywne efekty eksperymentu gospodarczego zostają właśnie niwelowane na skutek reglamentacji, na skutek biurokratyzacji stosunków ekonomicznych. Ten, te impulsy pozytywne już wygasają na naszych oczach, co owocuje między innymi kryzysem finansowym w strefie euro. Unia Europejska jest również eksperymentem ideologicznym. To jest eksperyment polegający na wprowadzaniu czy wzniecaniu rewolucji komunistycznej, tyle tylko, że według odmiennej strategii niż strategia bolszewicka. Bo strategia bolszewicka polegała na gwałtownej zmianie stosunków własnościowych, kłamstwie i masowym terrorze, żeby nikomu nie przyszło do głowy próbowanie odwrócenia tej zmiany stosunków własnościowych. Obecnie rewolucja komunistyczna realizowana jest, czy prowadzona jest według strategii Antoniego Gramsciego, gdzie głównym polem bitwy jest ludzka świadomość, czyli kultura, sfera kultury. W związku z tym nie dokonują się gwałtowne zmiany stosunków własnościowych Nie prowadzi się masowego terroru, mimo że narzędzia terroru są na wszelki wypadek stworzone, tylko głównym instrumentem tej rewolucji jest, jak to nazywał nieżyjący mój przyjaciel Janusz Spotański, duraczenie ludzi. I to duraczenie dokonuje się przy pomocy piekielnej triady państwowego monopolu edukacyjnego, mediów, niezależnych mediów głównego nurtu, no i przemysłu rozrywkowego. Proszę Państwa, państwo tworzone w ten sposób na naszych oczach, państwo socjalistyczne, ma charakter totalny. Ta, to, ten totalniacki charakter przejawia się między innymi w tym, że państwo totalniackie nie toleruje żadnej władzy poza własną. Dlatego w Unii Europejskiej ustawodawstwo forsowane przez władze Unii Europejskiej do, doprowadza do destrukcji rodziny, bo władza rodzicielska to też jest władza i autonomiczna wobec państwa, przynajmniej powinna taka być. Władza religijna to też jest władza i autonomiczna wobec władzy państwowej, a przynajmniej powinna taka być. I widzimy na naszych oczach, jak w imię totalniactwa te wszystkie władze, a więc te instytucje tworzące organiczne więzi społeczne są druzgotane, bo rewolucja komunistyczna również według tej nowej strategii Antonio Gramsciego jest obliczona na zniszczenie cywilizacji łacińskiej. Cywilizacja łacińska ma odwiecznych wrogów i ci odwieczni wrogowie się zjednoczyli w postaci Żydokomuny. Proszę Państwa, dlatego to zagrożenie nie jest urojone, to zagrożenie jest rzeczywiste i przybiera coraz groźniejsze formy. Dlatego dobrze by było, gdyby w Parlamencie Europejskim, a więc instytucji, jednej z instytucji utworzonych przez Unię Europejską, znalazła, znalazło się ugrupowanie, które krzewi ideę wolności, bo to może, nie, nie przesądzając sprawy, ale to będzie sprzyjało przynajmniej hamowaniu tego gwałtownego procesu destrukcji cywilizacji łacińskiej. Być może, że nawet go zahamuje i dlatego życzę Wam powodzenia w tych staraniach o wejście do Parlamentu Europejskiego, bo trzeba stosować zasadę walk wschodnich, która polega między innymi na tym, żeby wyzyskać na swoją korzyść siłę wroga.
Zatem korzystajmy, nie wstydźmy się korzystać z instytucji stworzonych we wrogim nam celu, po to, żeby ten cel, to niebezpieczeństwo od naszego kraju, od narodów europejskich odsunąć, bo tak jak mówił mi przed wieloma laty Guy Sorman, Unia Europejska jest pomysłem narzucenia narodom europejskich na na, europejskim na poziomie ponadnarodowym rozwiązań, które z pewnością byłyby odrzucone na poziomach narodowych. No i musimy dlatego współdziałać również na terenie Parlamentu Europejskiego z przedstawicielami innych narodów europejskich, które tak samo jak i nasz naród, a przynajmniej jego część, są zaniepokojone możliwością zniszczenia łacińskiej cywilizacji. Proszę Państwa, wybory do Parlamentu Europejskiego oznaczają, że weźmiecie Państwo udział w procedurach demokratycznych. Procedury demokratyczne niosą ze sobą wiele zagadkowych pułapek, dlatego przystępując do procedur demokratycznych dobrze jest odwołać się do klasyków demokracji. Może nie do wszystkich naraz, bo mielibyśmy wtedy potężny dysonans poznawczy, ale do jednego klasyka demokracji wypada się odwołać, mianowicie do Józefa Stalina. Do kogóż wreszcie mielibyśmy się odwoływać tutaj, w tym gmachu noszącym jego imię? Proszę Państwa, Państwo się śmieliście, ale Józef Stalin wypowiadał na temat demokracji spiżowe sentencje. Między innymi taką oto, że w demokracji ważniejsze od tego, kto głosuje, jest to, kto liczy głosy. I dzięki temu właśnie lepiej rozumiemy, dlaczego Państwowa Komisja Wyborcza jeździ na szkolenia do Moskwy. No gdzież ją lepiej nauczą liczyć głosy, jak nie tam? Ale Józef Stalin swoim zwyczajem najważniejsze spostrzeżenie na temat demokracji zachował dla siebie. Bo jeszcze ważniejsze od tego, kto liczy głosy, jest to, kto przygotowuje alternatywę polityczną dla wyborców. A po czym poznać, czy alternatywa polityczna dla wyborców została przygotowana prawidłowo? Po tym, że bez względu na to, kto wybory wygra, będą one wygrane.
I dlatego dopiero na tym tle, na tym tle tego zbawiennego pouczenia, które zawdzięczamy Józefowi Stalinowi, możemy zrozumieć, dlaczego mimo tylu zmian ekip piastujących zewnętrzne znamiona władzy w naszym nieszczęśliwym kraju, ekonomiczny model państwa ustanowiony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku przez generała Kiszczaka i jego konfidentów nawet nie drgnął. Właśnie dlatego widać, że alternatywa polityczna za każdym razem została przygotowana prawidłowo. I tę prawidłowość trzeba przełamać. Trzeba przełamać, dlatego że w mnogości partii, no co najmniej czterech czy pięciu, które są, tworzą ugrupowania parlamentarne dzisiaj, ta mnogość jest trochę myląca, bo w gruncie rzeczy od osiemdziesiątego dziewiątego, a na pewno już od dziewięćdziesiątego roku polską scenę polityczną tworzą trzy potężne stronnictwa. Stronnictwo ruskie, stronnictwo pruskie, no i gwałtownie reaktywowane obecnie stronnictwo amerykańsko-izraelskie, które troszeczkę y, zniknęło na pewien czas z politycznej sceny po deklaracji prezydenta Obamy siedemnastego września dwa tysiące dziewiątego roku. No ale teraz odżywa w związku z y, zamieszaniem wokół Ukrainy. Chciałbym kilka słów na ten temat powiedzieć. To zamieszanie wokół Ukrainy, zapoczątkowane przewrotem politycznym, jaki się tam dokonał, na razie przy, przyniosło sukcesy dwóm uczestnikom tego procesu, mianowicie Rosji, która przejęła Półwysep Krymski, być może nie jest to jeszcze ostatnie słowo, no i dwóm ugrupowaniom ukraińskim, Partii Swoboda i ugrupowaniu Prawy Sektor, które wymusiły na zasadzie aktywności Majdanu, wymusiły na Radzie Najwyższej Ukraińskiej zgodę na utworzenie partyjnego wojska banderowskiego, wyposażonego i uzbrojonego na koszt państwa, mianowicie sześćdziesięciotysięcznej Gwardii Narodowej. Jest bardzo prawdopodobne, że ta Gwardia Narodowa, kiedy już powstanie i okrzepnie, zdmuchnie natychmiast wszystkich tych telewizyjnych celebrytów, którzy dzisiaj tworzą ukraińską polityczną scenę i jedynym, jedynym hegemonem, znaczy jedynym hegemonem, hegemonem na ukraińskiej politycznej scenie, czy na tej części Ukrainy, która jeszcze wtedy pozostanie, będą banderowcy. Nie wiem dlaczego ta perspektywa wywołuje w znacznej części polskiej klasy politycznej uczucie euforii. Trudno to pojąć, no chyba że się odwołamy do ulubionej teorii spiskowej i wyjaśnimy to sobie właśnie działalnością tych trzech stronnictw. Dlatego, że wprawdzie rozkwita, no nie sto może, ale roz, rozmaitość kwiatów, ale podnoszą się rozmaite głosy, jest pluralizm polityczny szalony. Natomiast warto zwrócić uwagę, że te wszystkie głosy brzmią jednakowo, tak jakby nastrajał kamerton im ten sam stroiciel. Nie jest wykluczone, że tak właśnie jest. No i dlatego mówiłem o tych stronnictwach trzech potężnych, które Polską administrują i zawierają między sobą kompromisy. Jeśli taki kompromis jest, no to jest spokój, jeśli takiego kompromisu nie ma, to mamy wojny na górze. Że żadne z tych stronnictw, ani ruskie, ani pruskie, ani amerykańsko-izraelskie, nie działa na korzyść Polski. Więc dobrze będzie, a i cieszę się, że taką zapowiedź tutaj usłyszałem, że stawiacie Państwo pierwszy krok na drodze do budowania silnego stronnictwa polskiego. Bo takiego stronnictwa, bo takiego stronnictwa na polskiej scenie politycznej jeszcze nie ma i trzeba je zbudować. I dlatego życzę Wam, życzę Wam powodzenia w tych wyborach do Parlamentu Europejskiego, bo one jako takie mają znaczenie tylko o tyle, że to jest włożenie nogi w drzwi. Jak włożycie nogę w drzwi, to już Wam nikt tych drzwi przed nosem nie zatrzaśnie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, Stanisław Michalkiewicz.